Dwór wzniesiony w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery według projekta Karola Württemberga. Istniejący do dziś, ale poważnie niszczejący obiekt to piętrowy budynek o charakterze willowym, nakryty płaskim dachem. Wyróżnia się portykiem i dostawioną z jednego boku wieżą. Otoczony jest ponad pięciohektarowym krajobrazowym parkiem z interesującym drzewostanem. Po wojnie majątek upaństwowiono. Ziemię i budynki przejął P G R. Po jego upadku dwór pozostawał w gestii Agencji Nieruchomości Rolnych. Ferdynand Wincenty Kalkstein, herbu Kos, oficer Wojska Polskiego, kawaler Virtuti Militari, ożeniony z Pauliną Radzimirską, zapoczątkował bud- budowę pałacyku. Jak wygląda dziś? Zobaczcie sami.
Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Hallo Urbex. Dzisiaj zaczynamy od piwnic. Dzisiaj jestem sam bez Adama. O kurcze. Czy ja widzę trumnę? Na samym początku materiału taki... W... Nie. To jest niesamowite. Powiem Wam szczerze, że aż się zastanawiam, czy tam w środku czegoś nie ma. W tej trumnie. Trumna wydaje dźwięki. Jasny gwint. Słuchajcie, no tak szczerze, to takiej sytuacji jeszcze nie miałem nigdy. Nie wiem, czy to trumna, czy to... Nie. Wydaje mi się, że deszcz pada. Wiecie co? Ja spróbuję podnieść to wieko. Nie wiem, czy jestem na tyle odważny? No dobra, spróbuję podnieść to wieko.
Witajcie kochani, oczywiście na kanale Hallo Urbex w kolejnym odcinku nie może zabraknąć przystojnego brodacza. Witam Was i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Dawajcie za mną.
Co tu się stało znowu?
Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Bartosz zaprowadzi nas do takiego oto dworku. Może Bartosz powie, co to jest za dworek?
Dokładnie, znajdujemy się przed opuszczonym dworkiem rodziny Kalksteinów, którzy byli w ówczesnych czasach, czyli na początku dziewiętnastego i pod koniec osiemnastego wieku, jednymi z najbogatszych właścicieli ziemskich.
W tutejszej okolicy.
Dokładnie. Wejdziemy do środka, bo tutaj trochę wiatr przeszkadza. Tam zamurowane chyba jest. Drzwi jak widać otwarte. Aha, zamurowany ktoś wywalił. Nie.
O rety.
O rety.
No jest źle.
Było lepiej ostatnio.
Już na samym początku można powiedzieć, że jest, jest źle. Wyrwane są wszystkie stare, oryginalne zabudowy meblowe. Ktoś tutaj ewidentnie,
Szabrowo.
bardziej mi się wydaje, że chyba nawet ktoś ma
A tu piecyk. Choć nawet w piecu szukali. Ale piece zostały, zobacz, wszędzie.
oryginalne, nie? Czy piece kaflowe.
Mhm. A wszędzie trochę metalu było, to już wyciągałem.
I stropy już zaczynają przeciekać.
No, widać w dachu dziura.
Okna powybijane.
Ale drzwi oryginalne wszystko.
Stolarka jeszcze jako tako się zachowała. Pytanie na jak długo.
No ładna klatka schodowa. To za chwileczkę do góry wejdziemy. O, tu już i piec zaczęli rozbierać. A nie, tu kuchenka była, tak? Tak.
Na zdrowie.
A, dziękuję. To chyba nie na wodę. Piąteczek, piątuniunio. To i organizm się domaga.
No i ten kominek już chyba nie przetrwał.
Komuś przeszkadzał. Niestety.
Albo odzysk złomu.
No, są to tylko
No, drzwiczki
i drzwiczki.
i drzwiczki, no, nic poza tym.
<laughs> Jak ty byłeś, to było więcej mebli wszystkiego?
Tak. Meble, stare łóżka, telewizory.
Tu na dole?
Tak.
Aha. No właśnie tak kończą te miejsca. I dlatego właśnie nigdy nie podaje się lokalizację, lokalizacji, aby niepowołane osoby nie przychodziły. Bo nie każdy, tak jak ja czy Bartek, zwiedzamy te miejsca, robimy zdjęcia, kręcimy filmy. A niektórzy niszczą lub kradną.
Zostawiamy ślady stóp.
Tak.
O, tu już u góry też się sypie.
O, już też. Coraz gorzej.
O, no to już trochę niebezpieczne jest chodzenie tutaj.
Coraz gorzej.
No, pomieszczenia wszystkie puste, piece jedynie.
No ale widzisz, już też tutaj ktoś próbował stare rury.
No, kawałek rury było.
Tak, wydrapane typowo z pionu grzewczego.
Kolejna kuchnia. No i jest łóżeczko.
Jeszcze coś się zachowało.
Także nie jest tak, że nie ma nic.
Szpitalne łóżeczko jak najbardziej się zachowało.
No ale urbex zupełnie inny od tych znanych z Niemiec, Belgii, Francji, Włoch. Zupełnie inny klimat. Szkoda, dworek naprawdę jest ładny, ale czy ma potencjał, to nie za bardzo mogę powiedzieć. I tu mamy łazienkę. Bartek! Tutaj dziwna klatka schodowa. I tutaj z klatki schodowej zrobiona była łazienka. Widzimy, tu była umywalka, toaleta i postawiona ściana, a za ścianą klatka schodowa. Dość dziwne rozwiązanie. <laughs> Nie, po prostu ktoś wykorzystał tą klatkę schodową. Zostało puste pomieszczenie. Wykorzystał to jako łazienkę. Zobaczymy, czy tu będzie wejście na tą klatkę schodową jakieś. Tak. Aha, to jest...
Byłeś na balkoniku?
Nie, jeszcze nie. Ale wiesz, gdzie byłem? Ale to nie jest ta klatka schodowa, to jest inna. Kurczę. Wejdź sobie tutaj, zobacz, do tego pomieszczenia.
Hmm?
Z łazienki masz klatkę schodową, a to jest inna klatka schodowa niż ta. To na prawo. No i klatka schodowa. A to nie jest ta, co nią wchodziliśmy.
To jest chyba na dół.
No na dół, ale to nie jest ta, co nią wchodziliśmy.
Nie.
A tu zaraz za, za nią jest ta druga.
Ale cywilizacja się trochę popsuła.
Troszeczkę.
Najważniejsze, że jeszcze można się na balkon dostać w stanie. Tak nigdy nie spadniesz.
Aha.
Już mi się wydaje, że jeszcze rok, dwa lata i...
No to, no to zobaczymy, jaki widok z balkonu był. No tam nie wiem, czy widzicie. Pokażę wam strzałką, tu fontanna jakaś była mała. No, w miarę stabilny balkon.
Tak, no bo jest betonem wykończony, nie?
Nie jest duży. Tu mamy główne wejście.
Ale można sobie wyobrazić, jak wtedy właściciele mieli piękny widok na swój majątek. Mogli obserwować, czy wszyscy dobrze pracują. Czy nikt się nie obija w trakcie godzin pracy.
Tak. No kiedyś tu ładnie musiało być.
Fontanna, widok, nie?
Tu zajeżdżała jakaś ka- karoca.
Albo kareta. Czy tędy nie jechała kareta moja mała?
O, o, zobaczcie to.
Moja tęsknota, kareta złota. No to może już nie jest super.
<laughs> No. Ale piece w większości pomieszczeń zostały. Tu mamy jakieś biurko. Kurczę, wiekowe. Naprawdę wiekowe biureczko.
Stare biurko, nie? Taki sekretarzyk, nie? Ale... Dobra, ja pójdę przodem na strych.
Czemu ty przodem?
Możesz iść ty. Najwyżej będę cię łapał.
Myślisz, że aż tak?
Nie.
Nie, schody stabilne. No, strych, resztki jakiegoś łóżka. Jakieś gazety. Dość stara, Kurier Polski.
Ty nie patrz na Kurier Polski, ja wiem, że tu patrzyłeś na stare wino patyki pisane.
Na flaszeczkę. Na flaszeczkę. No zobacz, tu strop na strychu z kamienia jest.
Solidny, nie?
No.
Często było tak, że stropy były drewniane i był problem, nie?
Mhm.
Aczkolwiek...
No, tu też widzę dziura, zobacz, ale zabezpieczona, żeby nikt nie spadł.
Ale wiesz co, to jest tak, jakby były położone, no, położone kamienie na jakiejś trzcinie.
Klepka taka jeszcze. No zobaczcie, właśnie nieodpowiednie osoby co robią. Ognisko sobie robili. No, ja nie będę komentował, znacie moje zdanie na ten temat.
Ale co, łóżeczko dla dziecka? No tu kolej.
Nie, nie przypomina tobie bardziej takich małych noszy?
No właśnie patrzyłem też, że na noże to wygląda.
A jakby tutaj były rączki jeszcze?
Mhm. Tu kolejna dziura w stropie. Tam nie będę bliżej podchodził, żeby nie spaść.
No niestety, warunki atmosferyczne
O, tu widać dziura, dziura, zobaczcie. Dziura w dachu gdzieś tam jest. Widać mocno zawilgocone te belki. Nawet to wszystko, no.
puste.
Także to już też niedługo runie. Jak już tutaj dziura w dachu będzie, to już zaraz całość poleci. Niestety, bo dworek naprawdę jest ładny. Wart zainwestowania. Wiadomo, że kupę kasy, żeby to odrestaurować, no to nie są małe pieniądze. Ale myślę, że, że warto zainwestować. Dworek jest położony w ładnej okolicy. Ma też ładną historię. A tak niszczeje. Ja nie wiem teraz tamte schody, gdzie one prowadzą. Na wieżyczkę. O, to jest ta dziura, którą widzieliśmy z góry. W sumie dobrze, że ktoś zabezpieczył, żeby tu nie spaść. Tu ładny klimacik jest to łóżko, farba odpadająca ze ścian. Nie wiem tylko, czy tymi schodami uda się wejść do góry. Spróbujemy.
Ale ostrożnie.
Jak zawsze.
Oj, ja poczekam, aż wejdziesz, bo
Nie, spokojnie, stabilne są.
kurzawę zrobiłeś.
Co?
Kurzawę.
Hmm, nie wiem, jak to wyżej będzie wyglądało, ale na chwilę obecną jest stabilnie. No i tu się kończy to słowo stabilne. Tu już mamy dziury. No i możemy zobaczyć, jak wygląda ten dach z góry. Nie no, w dobrym stanie jest dach jeszcze. Rynny dziurawe.
Bo dach jest z tego. Z blachy ocynkowanej.
Mhm.
Typowo ocynkowana blacha, nie? No tu jest źle.
Tak.
Tak zwany jeden krok.
Się staram rozczytać, co na tej tablicy pisze. Numer O B.
Nie wiem, co na tej tablicy pisze. O, tu się boję trochę chodzić. Jakby nie...
Po tym możesz, bo to jest beton.
No, jakby nie patrzeć,
Tylko uważaj na wierzch.
to jest sto dwadzieścia kilo żywej wagi. sto dwadzieścia kilo przystojnego brodacza, <laughs> który was serdecznie pozdrawia, tym razem nie z lustereczka.
I osiemdziesiąt kilo przystojnego, ciemnego blondyna z Wielkopolski. Z Polski.
<laughs> Właśnie.
Z Polandii. <laughs> Nie, tu jest jeszcze akurat beton, nie? Podbitka, ale tu, bo widzisz, tak idzie beton, nie? Tak idą cegły i...
Mhm.
Ale tu jest dramat.
To uciekamy z tym, żeby nie stracić życia i zdrowia.
Wiesz co, to jeszcze przy, przy takich warunkach atmosferycznych to są dwa lata i to spadnie.
Mhm, tak. Okna pootwierane, wilgoć, deszcz, deszcz gdzieś będzie zacinał.
Dwa lata i to wszystko spadnie.
A widzicie, oryginalne balustrady. Bomba. O kurde, to faktycznie zakurzyło.
Zakurzyło.
Ale fajna to jest miejscówka na nockę tutaj, nie? Jakiś hamak by przyniósł i nockę tutaj zrobić.
Ale zobacz, jak kiedyś potrafili zaimpregnować drewno, że mimo tylu lat nie ma jakichś korników, nie ma jakiegoś robactwa.
Ale się trzyma. No.
To jest wszystko...
Ogólnie stare budownictwo, a to nowe, to to nie ma porównania. A, a piwnicę jeszcze mamy.
A.
No, no to idziemy. Idziemy do piwnicy. O, uważaj na ostatnie schody, bo ich nie ma w sumie.
Aha.
A jest inne wyjście do piwnicy?
Yy, chyba nie.
Nie, dobra, da radę. Okej, jestem. O, piwnicę, ładny klimacik. Tu ładny klimacik w piwnicach. Także mocny syf.
Ładnie widać oryginalne stropy z cegiełek.
Mhm. No tu kotłownia.
Tu mamy miejsce na wungiel, ale są jakieś tylko puszeczki. Spróbuję znaleźć u góry wejście do tego pomieszczenia.
Bojlery. Bojlery z filtrami. W środku był filtr jako keramzyt. Keramzyt był filtrem. Żwir i keramzyt. Na spodzie filtrował wodę i wtedy woda dopiero płynęła zdatna do picia. Starego typu zbiorniki. Piasek i keramzyt jako filtr. Nie tak jak dzisiaj, że są filtry węglowe i różne takie, tylko po prostu piasek i keramzyt i dopiero filtrował wodę, która mogła służyć do celów spożywczych. Tu się też coś zepsuło? Nie wiem.
No, że tak powiem, samo na pewno się nie zepsuło.
Nie, samo nie.
A ty kiedy tu byłeś ostatni raz?
W dwa tysiące dwudziestym drugim.
Dwa lata temu.
Dwa lata temu byłem ostatni raz, a pierwszy raz byłem w dwa tysiące osiemnastym.
To jeszcze dwa lata temu było tu dużo wyposażenia.
W dwa tysiące osiemnastym było wszystko. Znaczy wszystko. Na polskie warunki to było wszystko.
Mhm.
Czyli wszystkie szyby w oknach, wszystkie drzwi i tak dalej, i tak dalej, nie?
No to zobaczcie, jak przez kilka lat może się to zmienić, jak stoi puste.
Były wszystkie instalacje elektryczne, wszystkie kable, a dzisiaj zostało jakieś resztki instalacji chociażby, nie? Kablowych. Tu się coś popsuło.
Hmm. Wszystko, co można spieniężyć, to zostało już stąd zabrane.
O, trumna jeszcze jest.
Jaka trumna?
Tylko się nie kładź.
Ty faktycznie.
Tego się nie spodziewałeś.
O kurde, jaki klimat.
No, to była niespodzianka ode mnie, bo tego się nie spodziewałeś w Polsce.
No, ale klimacik. No nie, no tego naprawdę się nie spodziewałem.
Dlatego nie chciałem wcześniej nic mówić, bo byś mi nie uwierzył.
Ale klimat taki zrobił.
Czy domyślam się, że to była jakaś sesja zdjęciowa. Co, coś było robione, bo tego nie było wcześniej. To ani w dwa tysiące osiemnastym, ani w dwa tysiące dziewiętnastym tego nie było, tym bardziej, że to nie ma nic wspólnego z trumną, bo to jest ze zwykłych desek robione.
Nie, to deski zwykłe. Ale jak na takie warunki, wiesz, polowe, że tak powiem, dobrze, dobrze zrobione.
Tym bardziej, że, tym bardziej, że obstawiam sesję, że tutaj ktoś niby leżał, tym bluszczem nawet mógł być owinięty, albo wiesz, pokrywa i na zasadzie, że wiesz, podnosi się, no bo tu taki klimat, na przykład przy zachodzącym słońcu, bo tego nie było tu nigdy wcześniej. Nie, nie ma co kryć. To się pojawiło, nikt się nie chce przyznać, kiedy się to pojawiło.
Dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Życząc Wam udanego weekendu, przesyłając moc pozytywnej energii, zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia!